No hej widzowie, moi drodzy, dzisiaj rozpoczniemy nową miniserię, ponieważ już dawno nie było miniserii na kanale, a mianowicie postaramy się utworzyć Imperium Brytyjskie. Tak jak wiadomo, moi drodzy, w CK3 nie mamy możliwości wjechać w Amerykę, ani w Australię, ale możemy to sobie zrekompensować i tak myślę, że taką Wielką Brytanią podbijemy całą Afrykę, Bliski Wschód, no i oczywiście Indię. I moi drodzy, tak na start serii, fajnie by było, gdybyście zostawili lajka pod odcinkiem. Ostatnio pod odcinkami z Habsburgów po prostu rozwalaliście system, więc co wy na to? 200 lajków pod tym filmem na start serii. Myślę, żeby fajnie to wyglądało. Oczywiście subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie i zapraszam was na Discorda, link w opisie. No i moi drodzy, musimy oczywiście stworzyć jakąś własną dynastię, własnego władcę. Myślę, że zaczęciem tutaj jako Szkocja albo Anglia byłoby zbyt proste, dlatego zaczniemy jako Wyspa Man. Nasza dynastia, moi drodzy, to będzie dynastia The Crown i z taką czarną koroną z czerwonymi perłami na białym tle. W ogóle, moi drodzy, patrzcie, co wprowadzili. Piąty poziom edukacji. Tutaj już nawet nie dostajemy bonusy tylko do dyplomacji, do walki, ale też do innych rzeczy. Strasznie fajne. O, tutaj do oblężeń, ale super. Ale no zbyt OP, myślę. I tak, moi drodzy, prezentuje się nasz pierwszy hrabia. Hrabia Richard, który jest wykwalifikowanym taktykiem. Jest również ambitny, chciwy i wstrzemięźliwy. No i też ma cechę wrodzoną, że jest bystry. Być może uda się to przekazać następnym pokoleniom. Byłoby bardzo dobrze. Standardowo musimy sobie znaleźć też jakąś małżonkę. O, i tutaj byśmy mieli blisko sojusznika. To jest wasal. Tutaj księcia. O, i ta o, jaka córka. Wstrzemięźliwa i chciwa, tak jak my, uczciwa dodatkowo i jest genialnym strategiem. No, ty nam się przydasz, nie tylko oczywiście do zwiększenia populacji rodu, ale też do zwiększenia liczby poborowych. No i bardzo dobrze. I teraz ta nasza żona będzie nas wspierała tutaj właśnie w walce, bo przyda nam się tutaj bardzo dużo tych poborowych. Produkujemy już tutaj pierwsze roszczenia, żeby w razie czego tutaj wjechać w Irlandię, no bo wiadomo, Irlandia to jest tak na początku taki najłatwiejszy cel. O, możemy otrzymać tutaj cechę odważny i nawet zysk, mamy na to 75% szans, więc czemu nie? Jesteśmy odważni. Mamy też również dziedzica. O, tu gościu ogarnął, że produkujemy roszczenia, ale dalej będę produkował. Oczywiście tutaj idziemy w stratega, żeby nasze jednostki były bardziej skuteczne w walce. Dobra, pierwsze roszczenia tutaj mamy. I teraz tak, kolega tutaj jest intrygantem, ma troszeczkę, ale tylko troszeczkę mniej ludzi od nas. W sumie takie armie wyrównane. Nasz marszałek tutaj trochę trenuje te nasze wojska, żeby tutaj byli bardziej skuteczni, ale to już tutaj się 8% zawsze coś, też nie jest jakiś genialny. To będzie pierwsza wojna, która też jest mocno tutaj kluczowa. Więc wypowiadamy wojnę o nasze roszczenia. Wystawiamy całą naszą armię, która jest wytrenowana i przygotowana. My jeszcze dowodzimy. W ogóle mamy agresywnego atakującego cechę, więc jest to też bardzo fajne. I przejdziemy przez tutaj łączenia, dzięki czemu nie będziemy się desantować i nie będziemy mieli minus za desant, a w razie czego jeszcze w ostateczności będę mógł wezwać swojego sojusznika. Ale dojdzie do bitwy, I zobaczmy, jak się potoczy. My mamy tutaj łuczników, on ma jeszcze włóczników, ale no tutaj nie jest źle, dajemy radę. Niestety nasz marszałek poległ. I teraz po tej bitwie zmienimy, żeby tutaj pobór rósł. Niestety mamy niewystarczającą liczbę rycerzy, żeby przejmować fort. No ale dobra, to się cofniemy, zregenerujemy siły w razie czego. Znowu ruszymy. Dochodzi ponownie do bitwy i ponownie tutaj wygrywamy. Ale niestety dalej za małe ilości wojska mamy. O, i złapaliśmy w bitwie tutaj wrogiego hrabie, więc wymuszamy tutaj pokój i mamy to, otrzymaliśmy, moi drodzy, i nasz pierwszy kawałek tutaj Irlandii. Oczywiście musimy zwiększyć kontrolę i nawet na chwilę obecną tutaj możemy coś ponawracać, ponieważ tutaj na Irlandii jest odłam katolicki. No i niestety doszło do złego eventu, gdzie nasz dziedzic jest chory, jednooki ranny. Mam nadzieję, że to przetrwa. O, mamy wezwanie do wojny przez naszego sojusznika przeciwko tyranii. No dobra, możemy pomóc. Potrzebujemy tutaj sojuszników, a chwilę obecną. Zawsze to też jakiś prestiż dla nas. O kurde. Co ciekawe, tutaj przypłynęli na moją wyspę. Ale dobrze, tutaj mamy pozycję obronną i bardzo ładnie się ich tutaj pozbywamy. No tutaj trochę pomogliśmy i teraz ten sojusznik sobie już tutaj pooblega. No, wróg ma tylko 100 ludzi, więc już w sumie olejemy temat, nie będziemy też tracić golda, bo teraz jest nam bardzo potrzebny do rozwoju naszego kraju. No i mamy kolejne roszczenia, tym razem do Ulster, ale tutaj jeszcze kończymy budować kontrolę. Ogarniemy powerowych i wtedy będziemy mogli tam ruszyć. Skuteczność rycerzy, obrażenia, wytrzymałość, już mamy tutaj mały bonus 7%, więc możemy tutaj wypowiedzieć wojnę o nasze roszczenia. Dochodzi do pierwszej bitwy na ich stolicy, no ale tutaj łucznicy dają nam przewagę. W sumie dobrze by ich teraz było gdzieś złapać. O, właśnie tutaj, gdzieś poza stolicą, no bo wiadomo, wtedy mają pozycję obronną i trochę lepiej im idzie. No i tutaj ponowna bitwa. No i dobra, armia wyparowała, teraz możemy sobie na luzie przejmować stolicę. No i teraz ta Irlandia to nie będzie taki problem, żeby tutaj to podbić. Chociaż tutaj już są, już kurde, takie duże księstwa. No zobaczymy. Tutaj widzę, że Szkocja też zaczyna atakować. Kurde, niedobrze, zaraz nie będziemy mieli co atakować i gdzie. No i proszę bardzo, przejmujemy tutaj kolejną prowincję. Kurde, straciliśmy sojusznika. To jest niedobre. A nasz syn ma 10 lat, to na razie nie widzę żadnej ciekawej propozycji. Dobra, jak coś to w ostateczności, bo też nie chciałbym, żeby jakby mając córki, żeby też się żeniły i przedłużały naszą dynastię, czyli to te małżeństwa, gdzie jakby dzieci są ze strony rodu matki. No ale zobaczymy, jak się to potoczy, bo jeżeli ktoś nam wypowie wojnę i będzie miał dużą przewagę, no to wtedy nie będziemy mieli wyboru, tylko szybko ogarniać sojusz i się bronić. O, i teraz jest ta nowa mechanika, w której możemy wysłać dziecko na dwór innego władcy jako zakładnika. No i zobaczmy, jak to się potoczy, bo jeszcze nie wiem, jak to wygląda, a na pewno tutaj gwarancja pokoju od Szkocji jest, że tak powiem, pożądana. Możemy tutaj wypowiedzieć tutaj koledze na zachodzie o prowincję jedną, wojnę, więc spróbujmy, czy hrabia tutaj pokona księcia. Ilość w armii jest dosyć równa, więc tutaj teren może jakby być istotny, gdzie będziemy walczyć. Wiecie, co on ma za jednostki? Lekko zbrojni, kawaleria, łuczników, kurde, ale on ma mocną tą armię. Gdzie ten bot idzie? Tego to... Aha, on mi płynie na stolicę, no dobra. Chce się bić na mojej prowincji, gdzie będę w pozycji obronnej, proszę bardzo. Coś tu tak skacze, ty. Przegrywamy. Wycofać się.
Ale spokojnie, już tu wracam. Dobra, ruszamy jeszcze raz. Ale tym razem się raczej uda. Dokładnie. Dobra, musimy go łapać gdzie się da, po prostu. Dawaj mordo, chodź tu, chodź tu, dobrze, dobrze, git. Trzeba redukować liczbę armii. Jeszcze kogoś tam łapiemy. O, też mamy cechę już stratega. No siema, siema, witam, witam. Bardzo dobrze nam to idzie. Dobra, wbijamy na jego fort. Ale tego pokonujemy, już zaczniemy przejmować. Taki mały przypał, bo goście zawarł sojusz z królem Francji. Jak zaraz tu Francuzi wjadą, to będzie przyps. No, możemy naszego syna wysłać do zakonu templariuszy. No dobra, niech idzie. I mamy, moi drodzy, pierwszy rozwój naszej dynastii. I lecimy w błękitną krew, bo potrzebujemy dużo dobrych władców z dobrymi cechami. No niestety Francuzi tutaj dołączają do wojny. No mój Boże, to może być ciężki temat. <laughs> 8000 wojska. Ale dobra, ty, 99% wojny. Może jak teraz tą armię rozbijamy, już będzie 100%. O, jest ty, jest 100%, ty, oni już mi tu wjechali w ogóle. Ja w ostatniej chwili. No to Francuzi sobie przypłynęli, ho, ho, ho. Dobra, nasz syn dorósł jest bardzo fajny, bo wykwalifikowany taktyk, ambitny, odważny i opanowany. W sumie nie ma żadnego fajnego sojuszu, z tego co widzę. Jakieś Węgry, co mają 300 ludzi i są oddalone mega daleko. A że idziemy tutaj w krew, to weźmiemy sobie tutaj panią, no może nie najmłodsza, ale powiedzmy, że jeszcze coś działa młody. Z cechą geniusz, żeby dzieci odziedziczyły tą cechę. O, ale córkę możemy wysłać tutaj do księcia Mercji i on ma dużą armię i to by nam pomogło. No, niech tak się stanie. O, tu widzę, że doszło do jakiegoś rozłamu i mamy tutaj jakieś dwa małe państewka, trzeba by szybko robić roszczenia. O, i możemy mieć sojusz ze Szwecją, ty, proszę bardzo. Sami mi to proponują. Nie widzę w tym problemu. Dobrze, mamy roszczenia, więc możemy tutaj wjechać, ale raczej nie będę potrzebował żadnych tutaj sojuszników. O, ten jak nagle armii się zrobiło. 1000... Co? To ma tak dużo łuczników. No to nieźle sobie, że tak powiem, z tyłka wyciągnął tych ludzi. Też sobie wziąłem najemników. Nie będę gorszy, ty, ale gościu faktycznie nagle wyciągnął 1000 ludzi nie wiadomo skąd. Co już ucieka? Teraz to się chowa w twierdzy. No i elegancko, moi drodzy, mamy to. Dublin. Teraz jeszcze naszego biskupa wysyłamy tutaj od razu na kolejną prowincję. Póki to jest wszystko takie małe, rozwalone. To już ma takie tutaj mocnego sojusznika, co ma 2200 ludzi. No ale zobaczymy. O, i nasz syn wrócił tutaj ze Szkocji. I bierzemy tą ostatnią prowincję, bo zaraz mi się najemnicy skończą. Postaram się ich jeszcze szybko wykorzystać. I udało się spacyfikować armię, ty! I udało się, ty, ale szybka akcja. No i gitara, nara. I moi drodzy, uzbieraliśmy pieniądze. Możemy sobie utworzyć tytuł księstwa. Myślę, że księstwo Manu sobie zrobimy. I teraz pięknie tutaj wyglądamy. Został się znany jako potężny, pomniejszy król. Tutaj tą ostatnią prowincję damy naszemu synowi zarządcy. Już pierwsze jakieś bunty chłopskie się pojawiają, ale to małe ilości. W sumie do Królestwa Irlandii zostały nam tylko do zdobycia 3 prowincje. Musimy poczekać, aż ten gościu padnie, bo ma sojusz z Francją i z tym gościem na południu. I mamy, moi drodzy, wnuka, który ma cechę geniusz, jest bardzo dobrze. Odziedziczył tą cechę po swojej matce, więc super. O, To jest to, co chciałem zobaczyć. No witam serdecznie, pana kolegę, nowego władcę. Wchodzimy na stolicę. Szkoda, że nie o całe księstwo. No ale no cóż, musimy tak po prostu gryźć prowincja po prowincji. No to widzę, że Islandczycy jeszcze nam tutaj przypłynęli na rajd. A tutaj z tego co widzę, to krucjata na Pomorze idzie. No ale powiedzmy, że nie mamy ani środków, ani ludzi, ani nas nie interesuje za bardzo Pomorze. Chodź tu, chodź tu z tym tamten, kurde. Ja cię tu złapię, o. Na Irlandię tutaj się nie płynie, panie kolego z Islandii. Ona złoto dostaliśmy. I okej, bierzemy sobie prowincję. I tego pana też możemy ugryźć, po czemu nie? No widzę, że sobie dorekrutował wojska jakiegoś. Niestety mamy teraz minusowy gold, bo musieliśmy dać na krucjatę. Dobra, wbijamy na naszego wroga. Ma trochę przewagę liczebną, ale mamy pozycję obronną. Ale przegrywamy, fakt. O! Nasz syn zmarł w walce. Niedobrze. Czyli naszym następcą jest... Dobra, ten wnuk z cechą geniusz, dobra, nie jest aż tak źle. Ty, no my w ogóle nie możemy przewagi w walce ogarnąć. Co się dzieje? Już mieliśmy teraz większą liczbę ludzi niż on. No teraz już w ogóle mamy przewagę. Jeszcze na baronii. No i teraz wygrywamy. I ten nasz wnuk i następca ma predyspozycję tutaj do dyplomacji albo intrygi. Niech idzie w dyplomację. Dobra, teraz już ich bijemy w tych bitwach. Ale był taki moment takiej grozy, że tak powiem. No i dobra, udało się, moi drodzy. Złapaliśmy tutaj tego księcia. I też mamy jedną prowincję, tą co chcieliśmy. Więc możemy zakończyć wojnę, aczkolwiek no tutaj ta wojna no, nie była taka prosta. Muszę trochę poulepszać naszą armię. Jeszcze jedno hrabstwo do korony Irlandii potrzebujemy, okej. No myślę, że tutaj tego gościa zjemy, tylko musimy poczekać, aż rozejm się skończy między nami. A to się właśnie za tutaj niecałe 2 lata skończy. Dobra, mamy tutaj stratega i nadzorcę zrobionego. Teraz sobie pójdziemy w naukę, żeby tutaj nasz władca jak najdłużej pożył, czyli jedność z ciałem. Rozejm się skończył, więc możemy tutaj zawalczyć o nasze roszczenia. I bardzo ładnie, tutaj szybki temat. I moi drodzy, spełniamy wszystkie warunki. Królestwo Irlandii jest nasze. Naszych synów tutaj możemy uczynić księciami, więc też będą się tutaj cieszyć lepszym prestiżem. Tu widzę, że są jakieś bunty w tym księstwie, Munster, więc dobrze dla nas. Zaraz możemy tu wlecieć, bo tu zmiana na tronie, było jakiś dzieciak wszedł na tron, no to klasyka gatunku, bunty i bunty. Oj, co ciekawe, możemy mieć tutaj sojusz z królem Danii poprzez ślub z naszą córką. W sumie czemu nie? Zawsze to w sumie potężny tutaj sojusznik. Dobra, więc trzeba jeść tego tutaj kawałek po kawałku i nie wiem, czy nie czeka nas wojna ze Szkocją, bo tutaj weszli nam trochę na tą Irlandię już wcześniej. Albo skoczymy na Walię. Jeszcze zobaczymy. Już tutaj siedzimy na stolicy, tą armię już tak tyramy, tyramy i tyramy i końca nie widać. A zaraz przejmiemy stolicę, no to już powinno być po wojnie. No i dobra, mamy to. O, Excalibur nawet zdobyliśmy i bardzo fajnie. No i po co wy się buntujecie, ja nie wiem. Jest taki bunt 400 ludzi. 400, co nie? Ja to wystawię tylko zbrojnych. Dobra, jeden przewagi mają, co nie? A, bo ta armia jest tutaj. <laughs> Dobra, 900, dobra, to już jest więcej, ale sprawdźmy, czy na przykład dadzą radę. Ty, jeszcze ci tutaj, dobra. Co to za jakieś tutaj najazdy? Wypadł mi stąd. A tutaj wygramy w pozycji obronnej?
Elegancko, niszczymy ich. Mamy kolejne ulepszenie w naszej dynastii. Szansa na wzmocnienie cech wrodzonych 30%, więc bardzo dobrze. U, niestety żona zmarła i stres nas dowala. W sumie, niech to nasz władca weźmie to sobie żonę po synu, bo ona jest geniuszem, więc nas tutaj da dużo punktów jeszcze. I proszę bardzo. O, zaczyna się możliwość proszenia papieża o pieniądze. Chociaż wolałbym jakieś roszczenia, ale widzę, że no niestety nie mam takiej opcji na chwilę obecną. Po prostu bierzemy złoto i za to złoto niech nasz król może sobie pojedzie na pielgrzymkę. O, super, dostaliśmy kość Katarzyny. I polecimy, moi drodzy, jeszcze na jedną pielgrzymkę, ponieważ ja mam plan do kolonii. I też, moi drodzy, sobie stworzymy tutaj kulturę anglo-nordycką i będziemy mogli sobie wojownicy z wybrzeż wziąć, co nam da tutaj, no, rekrutację wikingów, więc będziemy dosyć mocni. No i też 5 innowacji odkryjemy, to też jest fajne. Więc utwórzmy kulturę hybrydową. No i tu mamy dużą różnicę, mamy ci waryscy weterani. Oni są, wiadomo, drożsi, ale też no tutaj mają lepsze bonusy. 51 w atak, 39 obrona, tutaj no opancerzeni piechurzy są słabsi. I tutaj też kontrują i włóczników, i ciężką kawalerię, a opancerzeni tylko włóczników. No i ci mają ogólnie bonus do zimy i do tych wszystkich tutaj terenów. Więc rezygnujemy tutaj z opancerzonych i bierzemy tych weryjskich. Na razie dwa pułki. I teraz mamy takie fajne połączenie, bo łucznicy angielscy są dosyć mocni. W sumie aktualnie tutaj najlepsi. I jeszcze oni z każdą epoką stają się coraz lepsi. Przynajmniej tak tutaj jest napisane. O, tutaj papież może dać nam roszczenia do pomniejsze królestwo Albany. Czemu nie? Teraz pielgrzymka w Santiago i nasz, moi drodzy, Joffrey, czyli nasz następca, może wziąć ślub. I tu mamy fajną partnerkę, która ma cechę piękna. Więc w sumie fajnie by było, żeby nasi dziedzice też tutaj mieli taką opcję, więc niech będzie. Zawsze to kolejna cecha do kolekcji naszej dynastii. I tak, w sumie, moi drodzy, zrobiliśmy 3 pielgrzymki, żeby teraz zreformować naszą religię. Utworzyć nową religię, która pozwoli nam tutaj, że tak powiem, podbić świat. Albo znaczącą część po prostu. Dlatego musimy zrobić coś takiego jak zresetuj atrybuty. Kurczę, to nam zresetuje wszystko. Ale dobra, może być. Bo nam zależy, żeby zresetować tutaj te punkty w nauce, bo chcemy, żeby mieć tutaj wierny, gorliwy, ikona religijna i prorok. Co nam daje prorok? Koszt stworzenia i reformowania wiary minus 50%. To jest to, na czym mi zależy. Bo dzięki temu teraz możemy utworzyć nową wiarę chrześcijańską i możemy tutaj dużo rzeczy pozmieniać, żeby była świecka, żeby była równość, żeby były mariaże kuzynostwa <laughs> i mieć tutaj roczną gorliwość za każde miejsce święte, komunię, żeby zgarniać tutaj hajs i pogoń za władzą, żeby tutaj po prostu wypowiadać łatwo wojny. I to będzie anglikanizm. O, damy sobie taki symbol? No taki raczej nie. Coś w ogóle mało tych symboli tutaj, mogło być więcej. No i akurat mamy tyle punktów, ile trzeba. No i teraz oczywiście posiadając punkty, możemy najechać całe księstwo, a nie się bawić w jakieś takie pojedyncze prowincje. No i teraz możemy elegancko tutaj wypowiedzieć wojnę, złapać tutaj armię wroga. Nasze jednostki tutaj po prostu działają idealnie, pięknie. No straty robimy duże. Przejmujemy prowincję, wbijamy na stolicę i zaraz całe księstwo będzie nasze. I myślę, moi drodzy, że na tym momencie zakończymy ten odcinek. W następnym odcinku myślę, że podbijemy już całą Wielką Brytanię i będziemy się szykować na pierwsze tereny poza wyspami brytyjskimi. Mam nadzieję, że taki odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, hej.